No i się sypło. Rodzinka pomocnicza, myślę, że około dwustu sztuk. A tutaj jaki piękny makowiec. Też rodzinka pomocnicza. Leży, ja wiem, trzysta sztuk. Tu aparat tego pewnie nie odda, ale leży sporo, ładne kilkaset sztuk. I gdyby coś takiego pokazać na hatebooku, to lincz gwarantowany. Tam specjaliści, co im się sypie po sezonie max pięćdziesiąt sztuk. No u mnie tak po prostu nie ma. Tutaj ja wiem dwieście sztuk. Natomiast to jest dosyć ciekawy przypadek. To, że pszczoły warozę do ula znoszą, to jest fakt. Znamy chyba wszyscy pojęcie reinwazji. Pojęcie, którego ja niespecjalnie lubię, bo mam wrażenie, że ono jest nadużywane jako takie alibi swojego nieróbstwa. Natomiast to jest ciekawy przypadek, bo ta rodzina była leczona w lipcu w okresie bezczerwiowym, przesiedlona na węzle, dwa, trzy razy zdążyła coś przeczerwić i dwieście sztuk tu się znalazło. Wiadomo, żadna kuracja nie jest w stu procentach skuteczna, natomiast jednak sobie coś naniosło. I to wbrew pozorom uważam niemało. I ta prosta obserwacja tego prostego doświadczenia też jest potwierdzeniem, że ta reinwazja jest faktem. Możemy mówić o jej skali. Nieważne jak to leczy, ważne by leczył skutecznie, trzeba trzymać rękę na pulsie. Dobrej zimowli, zdrowych pszczół. Cześć.